Witam i pozdrawiam bardzo serdecznie w ostatnim dniu roku. Dziś zapraszam Państwa na podcast. Jazda bez trzymanki to może nie będzie, ale będzie o szkole, polityce, kulturze, pieniądzach, kościele, przyszłości Polski, prezydenturze Trumpa, przewodniczeniu Polski w Unii Europejskiej. Ale zaczniemy od samego początku. Budżet państwa z rekordowym deficytem. Rodzi się takie pytanie, czy może już mamy zamawiać, nie wiem, jakieś pontony, żeby wypłynąć z tego rzeczywistego absurdu, kiedy bierze się kredyt po to, żeby zasypać dziurę wydatków państwa polskiego. Rekordowy, największy w historii, taki, że jakby był pączkiem, to ważyłby tyle, co dosłownie dorosły hipopotam. Tylko że tu nie chodzi o pączki, ale o miliardy złotych, których po prostu nie mamy, a które spokojnie politycy mówią, inwestujemy w rozwój. No pewnie, bo kto nie chciałby inwestować, gdy rachunek przyjdzie za kilka lat i będzie musiał go spłacić ktoś zupełnie inny. Wyobraźcie sobie taką scenę. Siedzicie w restauracji, zamawiacie kawior, szampana, deser za miliony, a potem wychodzicie i machacie rachunkiem dzieciom i mówicie, zapłacicie za nas, jak dorośniecie. I dokładnie tak wygląda nasz budżet. Wszystko na kredyt, bo przecież jakoś to będzie. A co się dzieje z tymi pieniędzmi? Ano, idą na inwestycje. Tylko że te inwestycje często wyglądają jak dmuchane zamki. Fajne przez chwilę, ale później pstryk i powietrze uchodzi. Tu jakiś stadion, tam pomnik, jeszcze jakaś nagroda za cudzysłów ciężką pracę, no i oczywiście pieniądze na spółki Skarbu Państwa, bo przecież trzeba jakoś ustawić kolegę, kuzynę, kuzynkę, wujka z trzeciej linii, bo kto, jak nie oni, zasługują na solidną pensję za nadzór. Ale hola hola, rząd mówi, że to wszystko dla naszego dobra. Bezpieczeństwo narodowe, programy socjalne, budowanie potęgi kraju. Brzmi to super. Tylko czemu coraz częściej odnosi się wrażenie, że zamiast budować potęgę Polski, budujemy piramidę finansową? Jak się nie przewróci, to będzie cud. I teraz najlepsze. Deficyt to nie jest jakaś abstrakcyjna dziura, którą widzicie tylko w telewizji.
To dziura, którą tak, wy i ja będziemy musieli łatać własnymi pieniędzmi. Wyższe podatki, mniejsze świadczenia, cięcia tam, gdzie boli najgorzej, no ba, no co nas czeka? A teraz najważniejsze pytanie. Kto to wymyślił i dlaczego nie ma obowiązkowych badań zdrowia psychicznego dla twórców budżetów? Może wtedy ktoś by zauważył, że wydawanie pieniędzy, których się nie ma, przypomina zabawę z granatem bez zawleczki. Niby fajnie, ale dopóki ten granat nie wybuchnie. Można w tej materii powiedzieć, że mamy największy deficyt w historii, a przyszłość maluje się jak mem. Jest pięknie, ale wszyscy wiemy, jak to się skończy. A teraz przejdźmy do szkoły, gdzie równie dobrze można by nauczać dzieci, jak robić piramidy finansowe, skoro i tak będą musiały je spłacać. Szkoła trwa, dzwonek dzwoni, kreda skrzypi, o ile jeszcze dzieci jej używają, a dzieci uczą się, ale pytanie brzmi czego? Bo odnoszę wrażenie, że zamiast przygotowywać młodych ludzi do życia, szkoła bardziej przypomina laboratorium społecznych eksperymentów. Historia rugowana. Tożsamość narodowa? Przecież teraz to niemodne. Lepiej wcisnąć nas w europejską tabelkę. Religia w szkole? Niech sobie będzie, ale cicho, w kącie, żeby nikogo nie urazić, bo przecież teraz na topie są inne priorytety. Standardy edukacji seksualnej Światowej Organizacji Zdrowia w wychowaniu zdrowotnym. Brzmi naukowo, ale co to oznacza w praktyce? Ano, uczymy dzieci, że płeć to kwestia umowna, związki to dowolna konfiguracja, a ciąża to problem, który można rozwiązać, nawet jeżeli w ciążę zachodzi biologiczny mężczyzna, jak twierdzi jedna pani poseł. Wszystko pod hasłem postępu i tolerancji, ale jakoś tak się składa, że tolerancja kończy się tam, gdzie zaczynają się wartości konserwatywne. Lewica mówi Hanuka. Oczywiście świętujmy. Razem oczywiście z Chabad Lubawicz. Jasne, bo to przecież cudowna inicjatywa, ale krzyż? Nie, nie, nie. Lepiej schować, bo nie pasuje do nowoczesnych standardów. Hanuka? Tak. Krzyż? Nie. Wygląda na to, że chcemy wychować pokolenie, które nie ma pojęcia, kim jest, skąd pochodzi i dlaczego w ogóle istnieje. I teraz hit. Na zajęciach wychowania zdrowotnego możemy usłyszeć, że dziecko w wieku kilku lat powinno być świadome swojej płci.
Ale jednak ktoś chce porozmawiać o patriotyzmie, o Bogu, o rodzinie. To już jest indoktrynacją. Czy ktoś tu się nie pomylił? Nie pomylił priorytetów? Szkoła powinna uczyć wartości, a nie wychowywać rewolucjonistów genderowych. Tymczasem mamy sytuację, gdzie dzieci mogą dowiedzieć się, że płeć można zmieniać jak skarpetki, ale o Katyniu czy Monte Cassino lepiej nie mówić. Lepiej nie, bo to zbyt trudne, zbyt przeszłościowe. A teraz pytanie retoryczne. Czy pokolenie wychowane na standardach W H O, w oderwaniu od tożsamości, historii, wartości, będzie w stanie zbudować coś trwałego? Bo bez fundamentów każda budowla w końcu runie. I tu wracamy do szkoły, która coraz mniej przypomina miejsce kształtowania ludzi, a coraz bardziej poligon doświadczalny dla ideologii. Podsumowując, można powiedzieć, szkoła trwa, ale brzmi pytanie, czy jeszcze uczy, czy już tylko programuje? A skoro już przy tym jesteśmy, to przejdźmy dalej. Polityka, wybory, gdzie dorośli wcale nie zachowują się mądrzej niż dzieci w szkolnej ławce. Wchodzimy w bardzo gorący okres wyborów prezydenckich. Kandydaci już szykują obietnice, a my, widzowie tego spektaklu, zadajemy sobie pytanie, czy ktoś wreszcie powie coś konkretnego, czy znowu dostaniemy polityczny kabaret? W Stanach Zjednoczonych Trump wrócił na scenę. I zauważmy, społeczeństwo zostało całkowicie zgenderyzowane, społeczeństwo zostało poddane indoktrynacji, ale postanowiło odnaleźć w sobie takie pokłady y, prawdy, które powiedziały, że nie da się oszukać natury człowieka. A u nas? Czy znajdziemy kandydata, który zamiast obiecywać wszystko wszystkim, zaproponuje rzeczywiście coś sensownego? Ale chwila. Kto w ogóle chce zostać prezydentem? Czy to jest miejsce naprawdę debaty, czy tylko moment na kolejny casting na najlepszego mówcę? Patrząc na elity polityczne, można odnieść wrażenie, że dyplom Kolegium Humanów, pardon, teraz Varsovii, to już niemalże wymóg. Tak. Nasza ulubiona uczelnia znana z produkcji dyplomów dla działaczy partyjnych zmieniła nazwę. Teraz brzmi bardziej poważniej, bardziej europejsko, ale pytanie brzmi, czy zmieniło się coś więcej niż szyld? Bo wiecie, nazwę łatwo zmienić, ale reputacja, no cóż, tego nie załatwi nowy neon na budynku. Jeśli przyszli prezydenci, ministrowie, posłowie mają wykształcenie na poziomie kto chce dyplom, mamy jeszcze wolne miejsce na zarządzanie i politologię, to może lepiej od razu przenieśmy politykę do cyrku.
Przynajmniej widzowie będą wiedzieli, że mają się w pewnym momencie śmiać. I teraz najlepsze, czy taka edukacja elit to przypadek, czy raczej plan? Bo jeśli mamy polityków, którzy myślą w Excelu na poziomie podstawowym i wydają się mieć większe doświadczenie w ustawianiu stołków niż zarządzaniu państwem, to do czego to wszystko może doprowadzić? Czego możemy się spodziewać? Podsumowując, wybory prezydenckie zapowiadają się jak kolejny sezon naszego ulubionego serialu. Obiecaj wszystko i szybko zapomnij. Pytanie tylko, czy znajdzie się ktoś, kto przerwie ten schemat? Czy dalej będziemy oglądać, jak absolwenci Varsovii rządzą Polską? A skoro mowa o pieniądzach i obietnicach, przejdźmy teraz do sprawy waluty, bo euro czy złoty to też jest niemalże niezły kabaret. Rodzina, państwo, kto rządzi w tym systemie? Co z tą walutą? Proszę państwa, kiedyś, jeżeli mówiliśmy i słuchaliśmy wystąpień wielu polityków, doszliśmy do wniosku, że proponowali nam oni najpierw szybkie przejście na euro. Miejmy te pieniądze już zagwarantowane, tak? Ale nikt nie powiedział, czy będziemy zarabiać tyle, co Niemcy czy Francuzi. Z drugiej strony marszałek Sejmu bardzo pięknie mówił na temat ten, że może lepiej nawet rządzić cyfro- cyfrowym pieniądzem, wprowadzić. I znów, kto na tym ucierpi? Rodzina. Kiedyś to rodzina była fundamentem wszystkiego. Rodzice decydowali, jak wychowują swoje dzieci, w co wierzą, czego uczą i jaką drogą mają iść w życiu. A teraz? Teraz mamy system, który wchodzi z butami w życie rodzinne i mówi: my wiemy lepiej, wy się tylko do tego dostosujcie. Zamiast wspierać rodziny, państwo coraz śmielej przejmuje ich obowiązki. Zamiast ulżyć matkom i ojcom, drenuje ich kieszenie pod pozorem, że inwestuje w dzieci. A jak inwestuje? Ano tak jak powiedziałem wcześniej, edukacja zdrowotna. To ona zaczyna przypominać poradnik pod tytułem Jak żyć według standardów W H O. Lekcje religii oczywiście rugowane, bo przecież to już nie pasuje, jest passé do tych nowoczesnych trendów, czasów. Historia wyrzucona na śmietnik, tożsamość ta płciowa redefiniowana. Lepiej schować się w materii religijnej, materii etycznej, nie odzywać się, żeby kogokolwiek nie urazić. A jak odpowiesz, wypowiesz się, to zawsze przyłożą ci jak młotem mową nienawiści. Płeć to kwestia interpretacji, ciąża to dramat, którego nie można rozwiązać, a rodzina to, no cóż, przeżytek. Tak nam tłumaczą ci, którzy mówią o wielkim postępie. Internet aż kipi od samozwańczych ekspertów, którzy wiedzą lepiej, jak wychowywać dziecko. Nie rób tak, to przestarzałe. Zrób inaczej, bo takie jest trendy.
Tylko że nikt nie mówi o tym, jak ważne są fundamenty, rodzina, wartości, tradycja. Dzieci wychowane na ekranach z edukacją pełną eksperymentalnych idei wyrastają na pokolenie, które nie wie, kim jest ani skąd pochodzi. Państwo coraz śmielej przyjmuje decyzje w sprawach dzieci. Nie martwcie się, rodzice, my wiemy, my się tym zajmiemy. No jasne, bo przecież urzędnik zza biurka wie lepiej, co jest dobre dla twojego dziecka, niż ty, który je sam wychowujesz, karmisz, ubierasz i martwisz się o jego przyszłość. To nie jest wsparcie, to piłowanie fundamentów rodziny. I to z wyjątkowym zapałem, jeśli mówimy o rodzinach na przykład katolickich, chrześcijańskich, bo wiesz, religia to anachronizm, tradycja to przeżytek, a patriotyzm to już w ogóle niemodne. Za to nowoczesne są dyrektywy, regulacje, standardy życia rodzinnego w imię dobrego wychowania, więc pytanie brzmi, czy naprawdę tego chcemy? Czy rodzice jeszcze mają coś do powiedzenia? Czy stali się tylko sponsorami dzieci, które wychowuje państwo, internet i modne na dziś ideologie? Rodzina to nie muzeum, które można zamknąć i zapomnieć. To fundament, bez którego nie da się zbudować zdrowego społeczeństwa. I może warto, żeby system to w końcu zrozumiał, zanim na dobre przejmie kontrolę nad naszym życiem. A skoro już mówimy o fundamentach, to przejdźmy teraz do Kościoła, bo to też temat, który system bardzo chętnie by zreferował. Kościół w Polsce temat gruby, a pytanie jeszcze grubsze, dokąd zmierza? Czy stanie się miejscem realnej odpowiedzi na współczesne wyzwania, czy raczej nadal będzie uciekał w bezpieczne rejony, stosując politykę strusia, głowa w piasek, reakcja po fakcie, a potem klasycznie to wina innych, nie nasza. Nie oszukujmy się, Kościół w Polsce stoi na rozdrożu. Z jednej strony mamy ogromny potencjał, wiara, tradycja, wartości. One są fundamentem naszej kultury. To nie jest jakiś zbiór przestarzałych rytuałów, tylko coś, co przez wieki budowało Europę i naszą polską tożsamość. A z drugiej strony mamy hierarchów, którzy zdają się mówić: my poczekamy, aż to wszystko samo się rozwiąże. Bo najlepszym świętym w kościele i największym patronem jest kto? Święty spokój. A teraz hit. Czy znajdziemy wśród polskiego episkopatu lidera z prawdziwą charyzmą? Kogoś, kto nie boi się zabrać głosu, nawet jeżeli będzie to głos trudny i niewygodny. Bo na razie mamy festiwal unikania konfliktów. A jeśli już jakaś reakcja się pojawia, to jest spóźniona, że ludzie zdążyli ten problem albo zapomnieć, albo rozwiązać.
Krytyka, zwłaszcza niemieckiego episkopatu, nie zawsze działa. Spotykamy się z tym faktem, że gdy coś idzie u nas w jakimś sensie źle, to możemy zawsze przyłożyć w Niemców. Popatrzcie za Odrą, co oni robią. U nas tak naprawdę jest lepiej w Kościele. Bo wiadomo, zawsze lepiej wytykać błędy sąsiadom, niż przejrzeć się we własnych i zweryfikować własne błędy. A co z mediami katolickimi? No cóż, tam też delikatnie, bo jak tylko ktoś odważy się upomnieć hierarchów, rozdzwonią się telefony. Wiecie, rozumiecie, nie, pas, nie psujmy wizerunku. Brzmi znajomo? Trochę jak stare metody, tylko w nowym opakowaniu. I teraz pytanie, czy Kościół w Polsce odważy się w końcu realnie zająć stanowisko w wielu kwestiach? Czy stanie się miejscem, które odpowiada na współczesne problemy, rozpad rodziny, kryzys tożsamości wartości, czy może dalej będzie prowadził swoją cichą misję w stylu byle nie wywołać burzy? Bo wiecie, wiara to jest nie tylko tradycja celebrowania. To fundament, który może być odpowiedzią na wiele dzisiejszych wyzwań. Ale żeby to działało, potrzeba odwagi, potrzeba liderów, którzy nie będą się bali mówić o trudnych prawdach i podejmować trudne decyzje, nawet jeśli rozdzwonią się wszystkie telefony w kraju, a tenże hierarcha spotka się z krytyką. Więc pytanie brzmi, czy Kościół w Polsce odnajdzie swoją drogą i stanie się, drogę i stanie się prawdziwym liderem duchowym? Czy pozostanie w cieniu, reagując z opóźnieniem i patrząc, jak świat zmienia się, ale bez niego? Drodzy słuchacze, którzy tutaj zaglądacie, bardzo wam dziękuję za to, że jesteście. Kończąc ten odcinek, zanim rozstaniemy się na troszkę, yy, chciałbym zostawić was z jedną myślą. Polska to my. Nie politycy, nie urzędnicy, nie system, ale my, zwykli ludzie, rodziny, nauczyciele, przedsiębiorcy, wierzący i niewierzący, ci z miasta, ci z wiosek. I to od nas zależy, czy rok dwa tysiące dwudziesty piąty będzie rokiem, w którym ruszymy z kopyta, czy dalej będziemy kręcić się w miejscu, czekając, aż ktoś załatwi za nas nasze sprawy. Dlatego na nowy rok życzę wam odwagi. Odwagi w myśleniu i w działaniu. Nie bójmy się zadawać trudnych pytań, czy budżet, który spłacą nasze dzieci, to inwestycja w przyszłość, czy zabawa na kredyt. Czy szkoła wychowuje wolnych ludzi, czy tylko dostosowuje nas do jednego unijnego wzorca?
Czy wybory prezydenckie to wybór lidera, czy konkurs na najlepszego aktora? Czy rodzina wciąż ma prawo decydować o swoich dzieciach, czy już tylko płaci rachunki? I wreszcie, czy Kościół będzie liderem duchowym, czy nadal będzie cicho kiwał głową, patrząc, jak świat się zmienia bez niego? Na dwa tysiące dwudziesty piąty rok życzę Wam dystansu, dystansu do politycznych kabaretów, medialnych igrzysk i całej tej współczesnej histerii. Pamiętajcie, życie to nie wieczny jakiś scroll przez negatywne nagłówki. Miejmy czas na to, co ważne, na rodzinę, na przyjaciół, na rozmowy przy stole, na wiarę, na refleksję nad tym, kim jesteśmy jako ludzie, jako naród, jako wspólnota. I wreszcie życzę Wam humoru, bo jak mówił klasyk, z dobrego żartu jeszcze nikt nie umarł. Śmiejmy się z tego, co nas wkurza i róbmy swoje. Śmiech to broń, której żaden system nie jest w stanie nam odebrać. A jeśli my nie poddamy się, to może i Polska przestanie być tylko krajem jakoś to będzie i stanie się miejscem, w którym naprawdę chce się żyć. Polsko, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku obudź się, a my bądźmy mądrzejsi, bądźmy odważniejsi. Pamiętajmy, przyszłość nie zrobi się sama, to my ją tworzymy. Kochani, do usłyszenia w nowym roku. Trzymajcie się ciepło i róbcie hałas tam, gdzie go potrzeba. Czołem i szacunek wszystkim dobrym ludziom.